I just hope she don't wanna leave me. Don't you give me up, please don't give up on me. I belong with you and only you, baby. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe.
Kurwa, brudasy jebane! Matka wróci z pracy i co, kurwa? Posprząta? Chuja! Kurwa, głupia biłam, kurwa, że do takiego zjeba wyszłam. Nachlać się i tyle! A ty co się szczerzysz? Zapierdalaj do nauki! Jazda!
No kurwa, coś to odjebał. Ty puknij się w ten twój pusty, kurwa, kalafior.
Co,
Ty chyba głowę dla ozdoby nosisz, patrz, zrób to tak. Widzisz? W poprzek, kumasz
No to chuj, od nowa robimy, nie? Ale ja to pierdolę, nie będziemy, Nie będziemy tego odklejać.
jest, kurwa, osioł. Patrz, ty to postawiłeś tak, a to ma oklapnąć. Jak mój fiut, kiedy się spuszczę na ciebie.
No Tak, rozumiem cię.
Yo, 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 yo. Siemanko, z tej strony Bedoes 215.
Napisał!
Kto?
On!
Twój stary?
Karol, Karol, Karol!
Nie, błagam, nie, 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 nie.
Dać mu szansę?
Nie, weź idź sobie lepiej pobiegaj i nie wiem, zrób rundkę wokół śmietnika i wróć.
Czemu wokół śmietnika?
Przypomnieć to o twoim byłym i to, co prezentuje swoim zachowaniem.
On prezentuje śmietnik?
Nie no, na prezentowanie śmietnika to on nie dostał kwalifikacji.
A trzeba mieć kwalifikację, żeby prezentować śmietnik?
On by musiał.
To co, dać mu szansę?
A czym sobie zasłużył, przepraszam bardzo?
No,
No i masz jasną odpowiedź, dziecko.
Ale ja go potrzebuję!
Czego ty potrzebujesz? Typa, który jedyne co w życiu potrzebuje, to atencji randomowych dób, żeby podbudować swoje ego, bo sam nie potrafi zaakceptować siebie? Tego? Co, zamurowało?
No trochę.
No i dobrze, to jeszcze zamuruj sobie ścieżkę do niego.
Czym?
Mózgiem.
Hey, do you... What is that smell?
What?
It freaking stinks in here.
Okay.
Is that a pee bottle?
No. What are you doing?
That's disgusting.
It's not a pee bottle, Olivia.
Why is it so warm in here?
Can you get out now?
How do you not smell that? It smells sour.
I don't care.
I can see a cloud of must. How can you stay here and just marinate?
Olivia, it's not your room.
Is that food that has mold?
No, I'm losing!
Remember that one girl I told you about?
What about her?
I posted this picture and she said I was copying her.
You probably were.
Why is it every time I tell you something, you take their side?
Fuck!
I'm gonna sleep in here for an hour.
Olivia, get out!
When's the last time you washed your sheets?
I don't remember.
Oh, hell no.
I'm lagging!
It's probably infested with bugs.
Fuck! Can you get me food?
Is this my charger?
No.
Yeah, you went in my room yesterday and sneaked in there and stole it.
Okay, can you leave now? Stop!
Olivia, close my door, Mom!
Olivia, close this door or you're not going to your friend's house this week. How about that? You're such a crybaby.
I said a boom, chicka boom.
I said a boom, chicka boom.
I said a boom, chicka rocket, chicka rocket, chicka boom.
1, 2, Prada's coming for you.
Razem z Kruszwilem stwierdziliśmy, że każdy sub i u niego na kanale, i u mnie to dodatkowe 50 groszy w kolejnym filmie, gdzie zostawimy jakąś rzecz. Także mordy, subujcie koniecznie kanał i Kruszwila, i mój. Każdy sub tutaj i tutaj to 50 groszy, czyli na przykład dwa suby to jest złotówka. Na następnym filmie, gdzie zostawimy jakąś rzecz, dodamy to do całej sumy i będzie jeszcze więcej kasy dla was w następnym filmie, więc subujcie!
Come here, wait, baby, don't do that, no. What you wanna do that for?
To jest dziwka. No to ktoś, kto często się dziwi. To ja często się dziwię, to znaczy, że
Why don't you two cut the horseshit and get to the part where you admit your sexual feelings for one another?
You're a fucking asshole!
Fuck you! Get out of my garden!
I'll shit in your fucking garden!
Hey guys, what does KYS mean?
Kill yourself.
What the fuck? He's just asking a question. Why would you tell him to do that?
Huh?
This is so sick and fucking twisted! Sick and twisted!
Where am I? What was that? Ja pierdol... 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 No ja pierdol... No ja pierdol... Ja pierdol...
Boże, ktoś tu nasrał, człowieku! O, chyba właśnie nasrał. Kurwa! Zarażony!
Dezynfekcja jest naprawdę poważny problem. Powoli zaczyna mi się...
O, pani Dildosiewicz! Ale nie mamy dzisiaj setek ani dwusetek.
Ale ja nie po to przyszłam.
A to przepraszam, bo ma pani mordę jak alkoholik. Co podać? To nie rowerowy, to żabka! Wypierdalaj z tym rowerem stąd. Nie, kurwa, ta kulka mozzarelli nie nada się do tenisa, pojebie. Oczywiście, że mamy proszki. Do prania, do wąchania.
Który dla pani? Dobra, spierdalaj z tymi kabanosami do samoobsługowej, ja mam przerwę do 23. A wiedziała pani, że mamy dzisiaj promocję? Kupuje pani jedno, a za drugie płaci pani dwa razy więcej? Ja to nazywam wielosztuki w drugą stronę. <laughs> Jakie kurwa bułki paryskie? To pani jest w Polsce kurwa czy w Paryżu? Przepraszam, czy mógłbym być winny kurwa 149,79, bo nie mam z 200 wydać?
I need me a trophy, the best to see. You niggas ain't straight, y'all lesbian. And fuck your dead homie, I said again. If he come back to life, he dead again.
So I come outside, right? Ooh, what the fuck? It's the doodle truck. That shit stink. Ugh.
O nie. Serio pierwsza wstałam? Jak ja nie lubię wstawać pierwsza, jak u kogoś śpię. Co ja mam teraz zrobić? Może spróbuję ją obudzić. Ta, obudź, jak on się nawet nie rusza. Kurde, ale ja siku muszę. Nie, no ktoś jest w kuchni, pewnie rodzice. Ja się wstydzę, nigdzie nie idę. Może spróbuję jeszcze zasnąć. Nie, to nie wyjdzie. Posiedzę za chwilę na TikToku. Godzina minęła. A ona nadal śpi. Co ona sobie wyobraża? Tyle spać jak gość, taki gość jak ja u niej jest. Głodna jestem. Sama nie pójdę. Muszę czekać na nią. Nienawidzę jej.
How I got your address? Don't even worry about that, bro.
What's your favorite color?
Red, what's the color of your nipples? What's the color of your nipples? Light brown, dark brown, what? What? Golden brown, chestnut brown, mahogany brown.
Try the new McDonald's Grimace Shake. Happy birthday, Grimace! It's really good.
겁이 나서 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 마라 좀.
Ręce, talerzyk. Jak zwykle ta świnia po sobie nie potrafi posprzątać. A w ogóle ciekawe, co on teraz robi. Ostatnio go opierdoliłem, żeby mi umył samochód, bo jak mu pożyczyłem na chwilę, to cały z błota był. Pewnie się gdzieś zakopał. Zresztą Dobra, czyściutkie.
Nie ma.
A, o kurde, można z tego jeść nawet. No bo w sumie się z tego je. A te moje przemyślenia, jak zwykle, w poczeńcach. On lubi. Ło, ty, wciągło mi! Co jest grane? Jebany, co to tam za potwór siedzi? Dawaj, kurwa, jego berło szczotą do kibla, zaraz to wyczyścimy, będzie porządek, zrobię z nim.
Ty! Ty no tam sam benzyna.
Nie ma tak.
Dwa, no to przetykaczem chociaż. A się stawia skurczysyn, ty normalnie egzorcystę potrzeba do tego. Szatan wcielony. A zresztą po tego czerwonego.
To moje jabłko, które już nadgryzłam. O, serio? A mnie to nie brzydzi. Jak coś, zaraz wracam, idę do łazienki. O, to ja też. Jak to ty też? No idę z tobą. Uwaga, lecimy! Żadne lecimy, jesteśmy w galerii. No to co? To to, że nie będziesz tu śpiewać. Chcę, byś mi szeptał, czułe. Nie przyznaję się do ciebie.
Bzz, ciota, bzz, bzz, frajer, bzz, bzz, ameba, bzz, bzz, dawaj dupę, bzz, dupa, dupa, bzz.
Mam cię, skurwysynu!
Ciota, bzz.
Cip, cip, taś, taś, chodź do tatusia.
Bzz, ty chodź do mamusi, bzz, bzz.
Ha! No i co, taki kozak byłeś? Się skończyło twoje koza...
Ej, co się dzieje? Źle się czujesz?
Jakoś tak boli mnie głowa.
O.
Niedobrze mi.
Chcesz coś przeciwbólowego?
Nie, dzięki.
A piłaś dzisiaj wodę, cokolwiek?
Nie.
No dobra, a wyspałaś się chociaż?
Nie.
To może to z głodu, jadłaś coś?
Czekaj, jadłam! Orzeszka.
Stara!
Alright. Let's do this.
Get that weak stuff out of there, boy. Nah.
No już właśnie idę, dosłownie za 2 minuty będę. Nie, równych złoty nie ma, 2 złoty poratować. Nie. Powróżyć z ręki, tylko u mnie cała prawda o twojej przyszłości. Nie. A poszła w cholerę szaptucha. Te, co się gapisz? Guza szukasz? Nie. Szukasz, to zaraz znajdziesz, nie? Na razie. Zapraszamy na otwarcie naszego laboratorium pasztetu. Nie, nie, dziękuję. Zapraszamy! Okej, dzięki. Odnajdź Boga w swoim życiu. Ja już znalazłem nawet trzech, dziękuję. Zapraszamy na nasze spotkanie. Niech będzie darmowe piwo, to może przyjdę. Na razie.
Play Uno real quick and I can record it and make that my upload tonight?
I don't have Uno, so go fuck off.
Everyone has Uno, dipshit. It came free with your fucking Xbox.
I didn't get it. I have the oldest Xbox known to man.
No, you don't. I bought mine on day one, you fucking tard.
Well, mine didn't have it.
You have Uno, you fucking dick!
I don't have it, you fucking
You have Uno!
I don't fucking have Uno, motherfucker!
Go to Uno on the arcade and you'll be able to download it for free, motherfucker!
I don't have
It's a fucking card game. They don't even charge people for it.
9, 10, or 11.
You don't know a goddamn thing. It's fucking Uno. It's free.
I don't have Uno.
It's free. Fuck.
Panowie, jaki jest wasz ulubiony kraj?
Zdecydowanie Japonia, kocham anime.
Mati, za dużo chyba wypiłeś. Ja już wolę naszych przyjaciół z Węgier.
Niezłych masz przyjaciół w takim razie, szpiegu. A tak ogólnie to bardzo lubię przebywać w Niemczech oraz Belgii. Polecam wam bardzo.
A, ty już się nie odzywaj.
Wielka Brytania jest imo najlepsza. Łatwo się z nimi mogę dogadać.
Chyba po pijaku.
Nie do rymu, nie do taktu, wsadź se dupę do kontaktu, a w kontakcie było wpięcie.
What did you say, you little child? Crush your skull, should have known it when I smile. Check out these gains, I also know kung fu. I can be anything. Ooh.
Mordo, ale po co ty to pijesz?
Że to? Stary, ja to piję tylko dla smaku. Normalnie z dnia na dzień mogę przestać.
Mordo, mogę łyka?
Łyka tego, ty chyba chory jesteś, człowieku, ja to potrzebuję, żeby normalnie funkcjonować.
Ile ty tego pijesz?
Stary, to jest pierwszy z dzisiaj, ja nie wiem, szukasz problemu tam, gdzie go nie ma.
A te, co tutaj leżą?
Że te, przed chwilą ich tutaj nie było. Ja na pewno ich nie wypiłem, nie wiem, o co ci chodzi.
Having a bus right now filled with all of this! It would be a shame if something terrible happened. No.